Cześć moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i witajcie w filmie kilka ciekawostek o chomikach. Ciekawostka pierwsza. Czy wiedzieliście, że nasze chomiki to mięsożercy? Tak, nie są to tylko mięsożercy, ale również tak, jedzą mięso, jedzą generalnie robaki, jak na przykład larwy mącznika. Można je spotkać w karmie mikseramie. Jednak jakaś część osób preferuje jednak dawanie żywych mączników naszym chomikom. Ciekawostka druga. Czy wiecie, że nasze chomiki w dzień, właściwie na dobę, mogą przebiec 7 km w kołowrotku? Tak, więcej informacji co do tego za bardzo nie mam, ale to jest teraz ważne, co powiem. Dlatego musi być kołowrotek dobrej jakby średnicy. Przypomnę tylko, że dla chomiczka dżungarskiego, czyli dla chomików ogólnie karłowatych, musi być 20 cm średnicy, dla chomika syryjskiego musi być 28 co najmniej, aby nie dostały nasze chomiki zwyrodnień kręgosłupa. To samo tyczy się na przykład innych gryzoni, czy szczurów, czy myszy. Fakt kolejny, chomiki nie umieją pływać, więc lepiej nie eksperymentować. A takie zamoczenie nawet w płytkiej wodzie może skutkować przeziębieniem. To dlatego, aby czyścić futerko naszych podopiecznych, używamy specjalnego piasku. Możecie go spotkać pod nazwą pyłek dla szynszyli, ale on nie jest tylko dla szynszyli, tylko właśnie może być też dla chomików. Ciekawostka kolejna. Chomiki syryjskie w naturalnym środowisku żyją w Syrii, a chomiki karłowate żyją na pustyni. Dlatego nie warto zabierać ich na dwór, ponieważ po prostu i tak w naturalnym środowisku dla nich nie jest jednak to środowisko takie samo, jak my mamy w naszym kraju. I już ostatnia ciekawostka. Chomikom zęby rosną przez całe życie. Pewnie już spotkaliście się z taką sytuacją, jak chomiki gryzą pręty klatki. W sumie nagrywałam o tym oddzielny film, więc serdecznie zapraszam. Moje na przykład chomiki kiedyś gryzły też poidełko, miseczkę, ale teraz daję im właśnie gałązki i marchewkę. Okej, i to już wszystkie ciekawostki. Jeśli znasz jeszcze jakieś ciekawe właśnie rzeczy, możesz podzielić się tym w komentarzu. Ja zapraszam Was jeszcze na mój drugi kanał Świat Moich Gryzoni. Jeśli Wam się spodobało, zostawcie subskrypcję oraz lajka. A więc to tyle, pa pa!